Jak to jest, że jedni sprzedają kurs za ponad osiemdziesiąt tysięcy w tym samym czasie, a inni ledwo mogą sprzedać kurs za dwa tysiące, robiąc praktycznie dokładnie to samo? Jak to się dzieje? Różnicą, która myślę, że była też kluczowa, to bardzo mała taka społeczność i działania organiczne u mnie, związane oczywiście z małą e, społecznością, bo u mnie gdzieś tam kilkaset obserwatorów versus kilkanaście tysięcy na przykład u klientki. Nie ukrywam, że jeśli obliczamy sobie gdzieś w agencji tutaj ryzyko niepowodzenia kursu, to im ktoś ma wyższe zasięgi i tą społeczność bardziej zaangażowaną, to to <laughs> ryzyko niepowodzenia kursu ustalamy zdecydowanie, zdecydowanie niżej. U mnie cała ta kampania była zatem wysokiego ryzyka, no i co też się potwierdziło. Ja wiem, że niektórzy guru kursowi mówią, że nie buduj społeczności, bo to nie ma sensu, można wszystko robić na zimnym ruchu i również się z tym zgadzam, bo można jak najbardziej, ale w tych przypadku kampanii, które tutaj akurat robiliśmy, one raczej polegają na spieniężeniu też tej społeczności, która się wokół nas otacza.